W ramach tegorocznego festiwalu Krakers, zrealizowanego pod hasłem Sztuka zawsze zwycięża, w Międzynarodowym Centrum Sztuk Graficznych gościmy wystawę Mai Świat, studentki Akademii Sztuk Pięknych w Katowicach i jednej z laureatek ubiegłorocznej, czyli zorganizowanej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku edycji festiwalu Ars Latrans, który z kolei odbywał się pod hasłem Lata dwutysięczne. Pani Maju, stoimy na tle pracy, która została wyróżniona na wspomnianym festiwalu Ars Latrans, więc od tej pracy zacznijmy. Jakie dla Pani jako artystki ma znaczenie ta praca? Co chciała Pani poprzez nią przekazać i jak łączy się ona z pozostałą częścią wystawy?
Ta praca jest wyrazem moich wewnętrznych przeżyć zeszłej wiosny. No i postanowiłam te swoje wewnętrzne przeżycia przelać na papier, który zresztą sama czerpałam. Zrobiwszy to, pisałam, rysowałam, robiłam ślady, no i sfrustrowana tym, że w ogóle muszę przez coś takiego przechodzić, ten papier potem darłam, a następnie zszywałam zszywkami w jedną delikatną całość, która niejako reprezentuje mnie. No i jest to bardzo osobista praca i nadaje ona temat całej wystawie, która jest bardzo osobista.
Bo wystawa nazywa się, żeby była jasna, Sama w sobie.
Sama w sobie. Tak.
Czyli innymi słowy możemy tę pracę potraktować trochę jak taki dziennik wewnętrzny, bardzo osobisty, prawda?
Tak.
Celowo nie używam tutaj słowa pamiętnik, bo pamiętnik to trochę inna forma, a tutaj mamy raczej taki zapis rzeczywistości, stanu faktycznego w danym momencie.
Mhm. Tak, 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 jak najbardziej. Dużo mnie kosztowała emocjonalnie to na pewno i też fizycznie nie była jakaś łatwa do, do stworzenia, ale było warto.
Było warto niewątpliwie. I co nastąpiło potem? Czyli właśnie pytanie o to, jaki związek istnieje pomiędzy pracą nagrodzoną w ubiegłym roku na Ars Latrans, a grafikami, które prezentuje Pani na aktualnej wystawie.
Związek jest taki, że o tyle, o ile ta praca mówi bardziej o moim dzieciństwie i o tym, jaki miało skutek na mnie w dorosłości, to w tej nowej pracy pięćdziesiąt dwa analizuję swój dwa tysiące dwudziesty drugi rok i analizuję pod tym względem, jak się czułam, co się wydarzyło. No i składa się ona z pięćdziesięciu dwóch odbitek, która każda jedna reprezentuje jeden tydzień i są w trzech kolorach, albo neutralny, czarny, albo są niebieskie, które symbolizują ten gorszy czas, albo są czerwone, które reprezentują ten lepszy czas.
Rozumiem. No dobrze, to w takim razie wróćmy do tytułu wystawy, który tutaj już padł, czyli przypominamy Sama w sobie.
Mhm.
Pani Maju, ma Pani niesamowite nazwisko, ma Pani takie bardzo uniwersalne, obie-, obieżyświatowe nazwisko Świat.
Prawda.
A jednocześnie zaprasza nas Pani, jak rozumiem, do swojego wewnętrznego świata, czyli do tego, co raczej na zewnątrz rzadko się ujawnia.
Tak, dokładnie. Właśnie tą nazwą chciałam podkreślić to, że ta wystawa jest o mnie i o moim życiu wewnętrznym, i o moich przeżyciach, i o tym, co mam w głowie. Ale jednocześnie odkryłam w międzyczasie, że powiedzenie rzecz sama w sobie zostało wprowadzone do filozofii przez Kanta i oznacza coś, o czym nic nie wiemy i nic wiedzieć nie możemy. Tak w skrócie, to jest szersze pojęcie. I uważam, że to pięknie opisuje moje podejście do kwestii samopoznania, kwestii życia wewnętrznego, czy tego, co się dzieje w środku, ponieważ uważam, że jak bardzo byśmy się nie ugruntowali jako człowiek, to się ciągle zmieniamy i nie jesteśmy w stanie w stu procentach odkryć nawet siebie.
To prawda, potrafimy się nieustająco sami zaskoczyć, prawda? Jeżeli potrafimy się zaskoczyć, znaczy rzeczywiście trudno mówić o dogłębnym, całkowitym i absolutnym poznaniu. No, będą i mają widzowie okazję na tej wystawie trochę się zbliżyć do Pani, do poznania Pani osoby. No to w takim razie zastanówmy się jeszcze nad tym hasłem, które zaproponowali nam organizatorzy tegorocznego Krakersa, czyli przypominam, to jest Kraków Art Week, wyjątkowe wydarzenie w krakowskich galeriach, dzieje się w bardzo wielu miejscach naraz, trwa tylko tydzień, jest bardzo intensywnym spotkaniem ze sztuką i w tym roku to intensywne spotkanie ze sztuką odbywa się pod hasłem Sztuka zawsze zwycięża. Jak pani myśli, czy z pani doświadczenia jako młodej, wciąż jeszcze uczącej się, poznającej także samą siebie i swoją twórczość, rozwijającej artystki, jak pani się na to hasło zapatruje?
Ja się jak najbardziej z tym hasłem zgadzam. Dla mnie to jest właśnie sztuka, to jest właśnie miejsce, gdzie mogę wyrazić siebie i jak cokolwiek się dzieje, to mogę to wylać z siebie w tym kierunku. Też patrzę na to w ten sposób, że wszyscy jesteśmy z innych środowisk i w innych momentach życia jednak spotkamy się chociażby dzisiaj tutaj i razem będziemy przeżywać, przeżywamy tę pracę. Więc jest to coś jednoczącego, zwyciężającego. Tak.
No, jednocześnie wykorzystuje Pani do stworzenia swoich prac medium, które nie jest takim medium totalnie bezpośrednim, prawda? Bo jednak działania graficzne, które Pani podejmuje, dają taki moment opóźnienia, tak? To nie jest taka notacja szkicowa, jak w przypadku rysunku, który powstaje natychmiast. No to może jeszcze spróbujmy się zastanowić, czym jest w Pani życiu grafika? Czym dla Pani jako młodej osoby wchodzącej w trzeciej dekadzie dwudziestego pierwszego wieku w świat sztuki jest dzisiaj medium graficzne? Co ono Pani daje?
Dla mnie przede wszystkim jest bardzo ciekawe, bo jeżeli mówimy nawet tylko o grafice warsztatowej, to jest taki ogrom różnych zagadnień i technik do odkrycia, że Że wow, po prostu głowa pęka. No i ja się zakochałam w, akurat w metalu, w technikach druku wklęsłego. No ale dla mnie jako młodej artystki, no to to jest ogromna przestrzeń do eksplorowania, ale też na ogrom sposobów na wyrażanie siebie. Zresztą jak widać, te dwie prace się bardzo różnią od siebie.
To prawda? No to Pani Maju pytanie, czym dla Pani jest sztuka? Tak po prostu, już nie grafika <laughs> jako medium, ale sztuka.
Ojej.
Czy to jest język, czy to jest sposób na siebie, czy to jest sposób na życie, na rzeczywistość?
Myślę, że wszystko naraz. To jest najtrudniejsze pytanie, jakie może mi pani zadać tak naprawdę, bo to jest pytanie, które sobie zadaję od początku mojej kariery w sztuce, czyli odkąd poszłam do liceum plastycznego. Czym jest sztuka i co, czemu służy. Ja podchodzę bardzo indywidualnie i jakoś nie jestem z tych, co używają sztuki jako komentarza społecznego na przykład, ale właśnie jako wyraz tego, o czym myślę i co żyje we mnie.
Ale co jednak mimo wszystko chce Pani też, czym się Pani chce podzielić ze światem zewnętrznym.
Podzielić. Tak, no bo liczę na to, że ktoś sobie coś znajdzie dla siebie w tym, co ja myślę, że gdzieś się zgodzi albo nie zgodzi jeszcze lepiej i zada pytania i sobie zada pytania i mi zada pytania i się może z tego wysnuć jakaś fajna dyskusja.
Fantastycznie, a zatem proszę Państwa, zadawajmy pytania i artystce, i sobie samym przede wszystkim wtedy, kiedy będą Państwo oglądać tę wspaniałą, piękną, a jednocześnie bardzo głęboką i bardzo osobistą wystawę. Zapraszamy do Międzynarodowego Centrum Sztuk Graficznych, a tych z Państwa, którzy z jakiegoś powodu, bo wystawa rzeczywiście jak na nasze warunki wyjątkowo krótko trwa, wpisując się w festiwal Krakers, nie będą mogli do Krakowa przyjechać, no to mamy nadzieję, że przynajmniej ta dokumentacja filmowa jakoś przybliży osobę Mai Świat i jej twórczość Państwu i zachęci Państwa do śledzenia dalszej kariery tej artystki.
<laughs>
Zapraszamy.
Dziękuję bardzo.